Siemanko, z tej strony Inferno i dzisiaj nagram sobie odcinek z Clash Royale. Dobra, ja tutaj zapraszam. O nie, dobra, poczekajcie. Jak wiesz, Szopracz. Dobra. <clears throat> Nie wiem, czy będzie coś mówić. Dobra. Pyk. Dobra, Hunter to wszystko roz... znaczy ta Valkyria. Masz coś na drugą stronę? Wczytało cię w ogóle? O, tak, Mega Knight. Jak skoczył. W końcu walnął wieżę. Szkietonki to rozwalam, znaczy niemki. O nie, postawiłem Hog Ridera na ton. No obydwoje mają skiny do tych, wiesz. Dobra, nie wiem, jak to obronić. Dobra, Wizard rozwali to. O nie, bo on tak mega wolno strzela, to Witchka zabije. Gorzej, mocno combo poszło. Z tą Witchkę. Mm. W sumie to chyba mam... Nie, nie, nie stawię tam Mega Knighta. Nie. Misklik. Dobra. Nie.
This man is idiot. Ooh.
Żeby rozwali tamtą wieżę.
Oh no. Ah, nice, nice.
Yes, this is very good. Oh no! Ah, one H P. Oh, that's so some finding. Oh no, I'm back sometimes. G G.
Sparky.
G G!
Dobra, nie wiem. Nie wiem, nie widziałem, że gram z Anglikiem. Dobra. Yy. A w ogóle nie wiem, o co chodzi, ale ja nie nabiję, widać, że Battle Passa tutaj. Yy, bo dwadzieścia trzy dni są ten do końca, a ja co codziennie mam dwadzieścia trzy godziny blogaty, blogaty, znaczy dwadzieścia cztery godziny. Jakby nie nabiję tego Battle Passa, więc trochę szkoda, że tak Supercell zrobiło, no ale dobra. O nie, quick match nacisnąłem. Yy, czy jeszcze jedną gierkę? Tak, jeszcze jedną gierkę gramy. Dobra. Spoko. Yy, dobra. O nie, widać, że tutaj legenda. Ale widzę, że mamy ósmy poziom razem. Nie wiem, czy ten Mega Knight. Dobra. Czy to...
Misclick.
Dobra. Straciliśmy to combo. Myślałem, że ten Mega Knight to może być zła decyzja. No.
Oh, sorry.
Za dużo eliksiru straciłeś. To też nie wiem, czy to była dobra decyzja, ale dobra. Przynajmniej ten.
Uh, this Inferno. Focus two.
<laughs> Wiesz co, twój angielski nie jest dobry. <laughs> Fokusu. No to fajne fokusu ci powiem. Inferno Focusus. Nie no, nie no, no super. O, teraz jak będę robił combo, to daj Mega Knighta. Nie? Wizard, postawię Valkyrię i w ten Mega Knighta postaw jeszcze. Najlepiej na Double Elixir to postawić. To później zrobimy to combo. Jeszcze tego nie stawiaj. No, Ram Rider. To będzie Double Elixir, to to zrobimy. Combo. Dobra.
I dawaj tutaj, gdzie jest ten, na tą... Tutaj dawaj Mega Knighta. Nie wiem, czy zbierasz. Tutaj, gdzie idzie ten Wizard, to wszystko. Mega Knight, Mega Knight, Mega Knight. O kurde, dobra, za późno postawiłeś.
Przywołałeś go.
Co? Mówić po polsku? Dobra, przegrywamy to. No mieli lepsze karty. No jednak nie umiem pokonać zbytnio legend jeszcze. Nie mam takich kart. Mam jedną legendę, tylko że to jest słaba. Dobra. Myślę, że możemy jeszcze jedną gierkę zagrać, jak już. Bo już długi odcineczek się robi. Piszcie, jakie odcinki byście chcieli. Długości. I spoczko, dobra. Ogólnie niedługo mam dziesiątą arenę. Spoko. Założyłem sobie nowe konto. Zobaczyliście, Clash Royale mi usunął poprzednie konto. Nie dało się zrobić tak, że mogłem się zalogować. Usunęli mi konto niestety. To słabe, no ale...
Misklik.
Misklik. O nie, nie mam szkieletonków. Jak ty te szkieletonarmy postawiłeś?
No świetnie. Na jednego hita go miał.
Wokół Sparkiego powinieneś postawić.
Ale mis...
Dobra, tutaj na...
Ale misklik.
A, misklik.
No skill kick. A noob, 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 G G.
Dobra, ja będę kończył odcinek. Więc siema i... O, Giant Chest. To tak na dobry koniec, koniec odcinka Giant Chestik wleciał. Oczywiście nie będę go otwierał, bo zbieram gemy na emotki. Znaczy już zbierałem, więc siemaneczko i do następnego.